Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko wszystkim. Mamy nowy tydzień. Poniedziałek. Dochodzi szósta. Pogoda się robi wiosenna. I zobaczymy, co ten tydzień przyniesie. Zerkniemy tutaj. Do tych śmietniczków. Muszę butelki wyważyć. Dobra, śmieci wywalone. Nic ciekawego tu nie widać. Niechodliwe śmieci. Te przetwory jak były, te są. Popiołu kupa. Jak to w zimę. Niby zimy nie ma, no ale okres, okres grzewczy jest jeszcze. Jakoś jest. Chlap, chlap, chlap. Troszkę jest. Z poniedziałku. Jakby dobrze poszło, to by się drugi worek zapełniło w tym tygodniu. Ale kto to wie, ile będzie, ile się nazbiera. Jeszcze coś, jeszcze coś tutaj. Chyba wszystko mamy. A jednak nie wszystko. Jeszcze dwie. Się przechyliło, wywaliło, jest. O, teraz to już wszystko raczej. Dobra.
Nie ma to nie ma. Idę wsypać to i do samochodu. Trzeba w drogę. Do pracy już powoli się rozwidnia nawet. Na razie pusto. Wysypujemy pierwsze. Pierwsze w tym tygodniu. Już kupeczka jest niedużo. Z piętnaście jest na początek. Zobaczymy do końca tygodnia, ile się nazbiera. Zawsze coś się nazbiera. Co dzień, co dzień. pięć, dziesięć, piętnaście i jest później suma spora. Dobra, zmykam do pracy. Kotków nie widać. Ani z tej, ani z tej. Ale trochę im wsypiemy może jedzonka. Dzisiaj mleka nie mam. Ale wsypiemy im. Kitty. Wsypiemy. Dobra, starczy, bo to pies grasuje, może im zjeść. Trochę chociaż im wsypiemy, żeby się poratowały. A jak będą, to później ktoś sypie zawsze. Mleko może jutro. Zobaczymy.